Light. 360 degree reality. Sunset beach, I don't need HGTV. I want the real thing.
Hej, cześć, witam was na moim nowym kanale, na moim kanale. Przychodzę z takim odcinkiem i mam problem. To poważny problem, bo albo to jest, mam jakiegoś buga, albo nie wiem, bo ja nie mogę usunąć osoby z serca. No patrzcie. Widzicie? I znowu. Właśnie, muszę jeszcze napisać do niej. Hejka, słuchaj, możesz mnie usunąć ze znań, bo mi trochę konto tniesz. Nie. Zeznaj, bo mam taki mały problem, bo nie mogę ciebie usunąć ze serca albo jakiś bug, albo nie wiem, więc lepiej, żebyś ty mnie usunęła, bo ja nikogo innego nie mogę dodać.
No, jak widzicie, próbuję nawet kogoś dodać do serca. To nie mogę, bo ona mi to, ona to coś to jest. Na przykład robię coś, dodaję, mam, muszę i jak ktoś dodaje, to od razu już nie mam tego, nie? To jest takie mega, mega, mega dziwne. Więc proszę, napiszcie mi, czy to jest jakiś bug, czy to, że można czekać. Oby tak, bo powiem wam, że no nie fajnie się gra w Movie Star Planet w takim razie, jak są jakieś bugi. Też niepotrzebnie może dodawałam. Żałuję strasznie. Dobra, napiszcie mi w komentarzu, czy wam coś takiego też jest, czy nie. No, także tego, mam problem. W następnym może postaram się serię z Simsów zrobić, bo jak widzicie, mam czwóreczkę, więc jakaś seria będzie. Napiszcie jaka, to nagram. Będzie tak jakby premiera pierwszego odcinka z Simsów. O. Więc mam już specjalny intro, więc mam nadzieję, że jakoś, czy u was też takie bugi są. Może dać łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego mojego odcinka. Planuję też, jeszcze planuję nagrać piosenki pasujące do Movie Star Planet, ale świąteczne. Także zobaczymy, jak wyjdzie. Dzięki, trzymajcie się, miłego wieczoru, miłej nocy, miłego dnia, zależy kiedy to oglądacie. I bye!